Pobite gary. Spoko mają tam odcinki niektóre.
No. Powiem ci, że bardzo dobry. Z tym shake truskawkowy Miller Miś. Nie ten zwykły, tylko z shake'iem. Zajebisty.
Kurwa, z Miller Mliście to najbardziej lubię tego biała czekolada i kokos. Ale jest dojebany.
No, też lubię. Bo ja w ogóle kokosa uwielbiam.
No, spoko jest.
No, biała czekolada, a pistacjowy też jest dobry.
A no i oczywiście hazelnut, nie?
No to właśnie, miałem spróbować białej czekolady, bo dostałem, ale nie miałem kiedy.
Ty, to jest jak CS, czy co?
No, podobnie działa. O, nie no, dawaj MCX-a.
Haj, tu kupujesz sobie jakieś kół, kurwa, pojebane.
No wybierasz sobie, tam może co chwilę zmieniać te EQ i z tym EQ się bijesz i kto zdobędzie chyba 50 killi i wygrywa.
Match start. Eliminate the enemy.
W ogóle gramy 4 na 4, myślę, że to 5 na 5.
No.
A bombę się plantuje?
Jest już jeden od prawej na głęboko. Uważaj przed tobą, kawa za rok. Kupi kogoś.
Obok ciebie jest kaza.
Ajajaj. Do podniesienia jestem.
No, myślałem, że ten tu pilnuje.
Aj.
A to jest jeszcze w ogóle, to jest... A to jest po prostu eliminacja, a ten deathmatch jest inny niż tamto, dobra. Nie, daj mi tego RPK. Why pushing? Why pushing?
Talk, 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 talk. Fucking noob.
Tok, tok, tok.
Tuk, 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 tuk.
Tuk, tuk, taruk.
I am rich, motherfucker.
<laughs>
I am Skibidi Sigma Rizzler.
Fucking here.
Nie słychać się, mikrofon z dupy wyjmij.
Zamknij pizdę, ciapata.
Shut up here. Shut up here.
Shut up, you motherfucker.
Shut up here.
O, dostałem.
Śmiecie.
Kurwa, jaki to ma kopa.
Al Pacino.
Ty, Al Pacino. Minąłeś się z powołaniem, kurwa.
Nie podoba mi się to.
Ej, ale te bronie mają pierdolnięcie, ja nie mogę nic stan.
Al Pacino się minął z powołaniem, kurwa, na ba.
<laughs>
Utkaj tą pizdę, ty kurwa wieśniaku jebany.
Shut up, boy.
Dobra, biorę M4.
Ale też wziąłem, bo... Ciężko, ciężko.
Mam nadzieję, że nie było mnie słychać.
Shut up.
Kurwa, coś się stało. Ty... The fuck?
Dobra, jak on
Fucking. What the fuck?
O, dwóch strzałach jeden jest, jestem do podniesienia.
The safe zone is shrinking.
Już nie.
No.
A, zabierać ci będzie HP teraz pewnie.
Obstałem, że to.
The safe zone is shrinking.
Uuu.
Swap positions.
Kurwa, ciężka jest ta gra.
Ciężko, ciężko, no idzie. Nie wiem, z M4.
Ciężko, ciężko się kurwa lata do tego.
Co tam, Pacino? Puci, puci.
Al Pacino się minus powołanie.
The safe zone is shrinking.
Do ciebie idą, do ciebie. Po twojej prawej będzie.
Behind you, no. Behind you, behind you, behind you. No be.
Za głośno mi to jest w ogóle, kurwa.
No kurwa. Ale ta, no jak trafisz w banie, to na raz lecą typy.
Ale powiem ci, że ten kurwa uchwyty na monitor to game changer, nie?
To takie proste,
O.
że kaza Juke za tym mostem.
Ja wpierdalam chlebik z tostem.
Daję dupy w podporze prostym.
Ej, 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 ej.
<laughs>
Synek, synek. Jak ja ci pierdolnę, to cię krew zaleje.
Dawaj, z M4.
M14, let's go. Albo dobra, AK.
<laughs> To było dobre, Maciek, daję tu w prostej.
<laughs>
To było dobre, to ci wyszło.
Wy kurwy jebane obydwie.
<laughs> Piąteczka, kurwa, łopata.
Cease fire!
Marko!
Match start. Eliminate the enemy.
Polo!
<laughs> Kojarzysz z tego?
Marco Polo, najlepszy w Polsce.
Na Instagramie są takie filmiki.
O, zaraz trzeba odpalić meczyk.
Jaki meczek? Nie, nie wiem, o co chodzi z Marco chyba.
Legia z Pogonią w finale Pucharu.
O proszę.
Jak chodzą, gościu jest przebrany.
Marco Polo!
The safe zone is shrinking.
Akacz ma fajny rozrzut, jakbyś pytał. Time to rescue.
Lewo kukuryk. On jest obity.
Stand up, soldier. They rushing us. Watch out, watch out, watch out.
On cię szybciej tutaj widzi.
Oh, fuck.
The safe zone is shrinking.
You're right. Nice.
Nice.
Akacz fajnie strzela kukuryk. No próbuj sam.
No spróbuj, na razie z tą czwórką widzę, że wchodzi to.
Piąteczka, Kazik, łopata.
A, chodź.
<laughs> Szufla. A, no jest.
Szufla, tam na składzie węgiel kładzie.
<laughs> No, super.
Na Instagramie jest typu, co w sensie no trans taki, co ten, mówi takim damskim głosem.
Ej, skąd oni mają granaty, skurwysyny jebane?
Na diglu masz, na diglu. I w pewnym momencie się ten odpala i mówi: what's your real name? Marco. <laughs>
<laughs>
What's your name? What's your name? Eduardo!
The safe zone is shrinking.
Papi munianio?
Papi? Na mnie jest dwóch.
No kurwa, nie dostał głowy. Widziałeś?
Widziałem, wiem.
The safe zone is shrinking.
Kurwa, Allah Akbar.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hej, Marko.
Okay.
Yes.
Słuchajcie. Polo!
Like the car, bro.
Do you... Yes, you like Principolo.
The safe zone is shrinking.
I don't know what is that.
The same is Marco Polo.
I don't know what is that.
Principolo is button.
Baton. Baton. Bar.
<laughs>
Jest Polo jest bar.
Uff.
Our bar.
Czterech, czy nie?
Madrid, Madrid, hola Madrid.
Zero, no chyba to.
Move, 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 move.
Wbijaj open up!
Anybody home?
To w białym biegać. Real Madryt, kurwa, świt.
Madrid, Madrid, hola Madrid.
Dobra, nie wiem, oni dają jakieś głowy pojebane z digli.
The safe zone is shrinking.
Chujowy jest ten tryb w opór, nie chcę mi się grać. Zwykły deathmatch to jeszcze spoko.
Już wolę ten tryb niż deathmatch, kurwa.
Bo ja wolę deathmatcha. Jeszcze to wkurwia, bo kupują te jebane te painkillery i biorą od razu grę, jak gówno wygląda.
Kazajukę.
Ale też tam pojebany.
The safe zone is shrinking.
Ale kurwa, no niezły strzał z Digla.
Swap position.
On tak cały czas mu gierka daje.
Nieźle.
O takie proste. Wpierdalam sobie śledzika z octem. No nie.
Chupapi munianio.
A piciulo?
Papi, papi, papi chulo.
Mami, mami, wafan.
Kurwa, co jest? Rekonekta dostałem.
Dobra, ten Jake jest jebany cheater, kurwa pierdolony.
To one shot. One more, one more, one more, Marco.
The safe zone is shrinking.
Gdzie jest? Na mnie. A jeszcze ktoś? No nie, wszyscy. Ale mam lagi, kurwa, na tym, wy też? Halo.
Tak, bardzo źle mi się gra generalnie tutaj.
Rzucam mną jak pies flakiem. Kot, co ty robisz?
Takie proste.
Czekaj, otworzyć bardziej okno. Masz, łosiu.
Nie podawaj się, ukochana ma. Nie podawaj się, Legio Warszawa.
Dam ci banana.
La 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 la. Let's go, Marco, let's go. Push, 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 push.
Kurwa. <laughs> Ale go spuszowali. Idzie do prawej. Do prawej będziesz tam miał, Kaza?
The safe zone is shrinking.
Prawo trzymam drzwi, uważajcie, prawo wyjście.
Po prawej masz kaza. Gdzie jest?
Na respie. Przy tym. Przy tak tym, przy aucie obity.
Minus.
Do zabrania jest tam generalnie. A niepotrzebny.
Koniec. Easy. 10-1. Elo. Polski złoty. Ja to kurwa się nie mogę w tych pieniądzach dalej połapać, no nie? One inaczej wyglądają niż te euraki. W sensie inaczej, tu dwójka, tu jedynka, coś tam ten. To wiesz, się pitolą. Jak mam w portfelu jeszcze jakąś złotówkę czy coś, to później jak daję pani, czy tam dwójkę, to mówię kurwa, dobra, nie ten.
Błąd w drużynie, wypierdalamy Pereza.
Nie da się szefa, nie da się wywalić, bo on nie da się ruszyć.
Błąd na ten, błąd na statku.
Za suba 10%, 90% ja dostaję, a na Twitchu jest 25, 30 do 70 dla Twitcha? Chyba tak. Dlatego mam na Kicku ustawione.
Zrobimy błąd i sobie swoją drużynę założymy.
Dobra.
Różowe pantery będą.
Akacza, tego AK-12 mówiłeś, żeby spróbować?
A, spoko strzela. A teraz jeszcze MCX-a testuję, też dobrze się strzela.
Spróbujemy. No mi się z M4 fajnie paliło. A ten?
Mi właśnie w ogóle.
Zrobiłeś mirror zawodnika, obrońcę, czy nie?
Match start.
Kotlet.
Eliminate the enemy.
O, ta mapa fajna.
No właśnie jej nie lubię najbardziej.
Mam.
Na górze jeden.
The safe zone is shrinking.
Gdzie jest?
Nie widzę. Tu na mnie. Potem ma.
Ucieka, ucieka za płot, za płot.
Ach, dostałem. Obity jest. On lowa ma.
Siema kotlet.
Schabowego to bym zjadł w sumie.
Ale ty i tak jesteś potrzebny, żeby gierkę bojowymi kurczakami postartować, nie?
Nie wiem, sobie możecie grać normalnie. Nie grajcie.
A, ja byłem...
Granat, granat. Aha.
The safe zone is shrinking.
<laughs> Ja nie wierzę.
Co, jaka kacz? Mały rozbiór ma, nie?
Właśnie spory jak dla mnie, wiesz?
Ta, właśnie się wydaje, że ma malutki, a dużo większą M.
Nie, mi się właśnie CM-ki lepiej, wracam do tego. Jeszcze P90 może by się sprawdziło, ale...
Ja tu MCX-em tukę.
No to sama amunicja.
No takie proste. Mirora znowu ląduje pod mostem. O kurwa, już mnie biją z daleka. O chuja.
O kurwa. Ładnie ten z tego wektora leci.
Safe zone is shrinking. Swap position.
Nie lubię tej mapy. Tamta dużo lepiej mi się gra.
A ja wolę tam. No i co teraz?
No nic, no, tyle, że sobie punktów nie zdobędę. Dwóch mam tylko.
Dobra, próbuję wektora teraz.
Ale dawaj to P90. Bryt! No tu wyjścia nie ma, ale przypał.
Chuj mi taki pincel. O!
O, myślałem, że go tam. No, na taką odległość go nie zrobię.
Ale... O, robił mnie fest.
Franz Kafka.
Chujowy jestem.
A jeszcze nie grałem TO3. Albo RPK. Ja wezmę RPK, ja wezmę. TO3 nie.
RPK ma kopa takiego, że... Ej, a stamina się nie odnawia, trzeba uważać.
Po bani jest chłop. No tu przed tobą będzie jeden.
The safe zone is shrinking.
Ładny.
Esa! <clears throat> Kurwy syny.
Bo to ta amunicja taka chujowa, że to nie zabija na chatę.
Ej, ty!
Daleko.
Halo, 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 halo.
No trochę to.
Halo, halo.
Co?
Albo nie, sprawdzę coś najpierw, nieważne.
Ja na sekund to dziwne. Ale mnie kurwa zablokowałeś tym kotletem jebany.
Na górze będą.
Ło.
Zone is shrinking.
Na dole jest dwóch.
No chłop ci daje tapa, kurwa. Nie?
What the fuck?
A ten chłop, co Kazar niego strzelił, to też po bani jest.